W poprzednim odcinku okazało się, że dom Tritsusa jest nawiedzony przez Skibidi Toileta, który zostawił nam tajemnicze zagadki do rozwiązania. Musimy połączyć kropki i go odnaleźć. Kolejna wskazówka ukryta jest w samochodzie Mistera G, do którego musimy się udać. Czy będziemy w stanie pokonać Skibidi Toilet? Oglądaj do końca i zostaw już teraz suba i łapkę w górę.
Dobra, które to jest twoje auto, bo tu tutaj stoi.
No stary, te najdroższe, te, które kosztuje 5000. Nie no, 20.
O, czyli które? Ej,
O, to tak, działa.
stary, ty widzisz to?
Co jest?
Ja już to wcześniej zobaczyłem.
Tu jest ta sama karteczka.
To jest to, patrz, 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 poczekaj.
Tu jest głosik narysowany.
Poczekaj, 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 patrz, to jest to samo, ta sama kartka, w sensie ten sam kolor, ten sam marker.
Tak. To jest ta sama, jakaś jakby układa się.
To, ktoś nam da jakieś wskazówki.
Patrz, stary, tu jest głośnik i tarka jakaś jakby, albo wentylacja. I ludzie w wentylacji, musimy wejść w wentylację w domu.
Co? Jaką wentylację? Macie wentylację na chacie nawet?
No nie wiem, chyba tak. <laughs> Każdy dom ma wentylację.
Co są kółka do kąpania się na basenie, łaku, ty najgorsza to ludzie, którzy się utopili.
Ej, bez kitu, to jest basen!
To są fale.
To jest skibidi basen.
No mówiłem, że to jest basen, no to jest basen, no to ja mówiłem, że to jest doktor basen, basen.
Basen! No basen! Dobra, czyli idziemy na basen.
Tak, tylko czekajcie, muszę czepek ogarnąć jakiś.
Gdzie? Chodźcie, panowie, musimy iść na basen.
A, dobra. Myślałem, że pływać, dobra, myślałem, że...
A przepychaczka, ona się przyda, myślicie?
Tak?
No do przepychania!
Ale czego? Co mam przepchać? To?
No, zaraz łeb upchasz, przepchasz tym, jak się nie uspokoisz, bo musimy znaleźć jakieś zastosowanie, my nic nie
No.
Nie, ja tu jestem gościem, jakąś zagadkę mnie uwikłaliście.
wiemy.
Ja nie wiem, na co ja się w ogóle wpisałem. Czy ja to przeżyję?
Ten...
Ja wrócę w ogóle?
Przemek, tak prawda jest taka, że ten dom jest jak cholera nawiedzony, o czym wie tylko połowa osób. My z G wiemy o tym, dlatego się wyprowadzamy stąd ogólnie.
Tylko nie mów nikomu.
I ten dom już nie będzie za kilka dni, już nie będziemy tu mieszkać w ogóle.
No.
Stąd dzieją się coraz gorsze rzeczy każdego jednego dnia, coraz gorsze od poprzedniego. Serio. Więc musimy iść na basen i zobaczyć, co tam jest, bo może być wszystko.
Teraz mi to mówisz?
No niestety. Lecicie? Nie płacz, Grześ!
Ja się boję.
Trzeci raz już w tym tygodniu. Weź go tam szczotką, przepchaj go czy coś.
Grzesiu! Nie jesteś harcerzem, żeby jeść szyszki. Zostaw to!
Nie chcę.
On zjadł szyszkę, naprawdę.
Dobra, idziemy szybko!
On zjadł szyszkę, to już opętało go. Skibidi Toilet to już goni go. Skibidi Toilet goni mnie.
Stary, Skibidi Toilet to goni on. Zobacz na niego.
Gdzie jest Skibidi Toilet? Aaaa!
Utkaj!
Dawać Skibidi Toileta!
Utkaj go!
Ja go zniszczę! Gdzie jest Skibidi? Patrz, Skibidi...
Ej, słyszeliście to? Cicho, cicho, cicho!
Czekaj.
Ej, poczekajcie, cicho, cicho. Grzesiek, słyszałeś?
Grzesiek! Bo ci zaraz...
Co? Słyszałem śpiewanie.
Ale to patrzcie!
Skibidi pop, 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 jest, jest.
Ej, to było gdzieś na dole, na górze. Tak, było słychać w domu.
Na pewno.
Ej, teraz ja ci wierzę, stary.
Dawaj ten basen, sprawdzamy, szybko.
Stary.
O nie, patrzcie, tu jest jakiś kabel.
Światło jest zapalone.
Światło jest bez kitu. A kto zapalał? Ty?
Nikt, nie.
Czemu ty zapalałeś?
Co? Nie.
I ręcznik zostawiłeś. To twój ręcznik.
Nie, to nie mój. Co ty mi wkręcasz?
Kurde.
W ogóle o co chodzi z tym kablem? Co to jest?
Patrzcie, jaki jeździk jest. Widzowie widzieli, jaki jeździk? On jeździ.
Co to jest w ogóle?
Mocne.
Co wy tu macie jakieś wynalazki? Ja to jestem prosty chłopak, ja to nawet nie wiem, do czego to służy.
Ja radziłbym wam jakąś wiadomość znaleźć tutaj, a nie...
Dobra, szukamy Grzesiek, co ty może jesteś uwikłany w tą aferę Skibidi Toilet, co? I mi teraz uwagę odwracasz. Idę szukać.
Nie, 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 nie.
Idę szukać w takim układzie.
Ja się teraz tu myję.
Łukasz, idziesz? Idziesz ze mną?
Dajcie mydło.
<laughs> Dobra, idziemy szukać, idziemy szukać, nie, nie, nie.
Dobra, Łukasz, czy ty wiesz, czy tutaj coś może być?
Marnuję czas na tego.
Bo ty tutaj mieszkasz, może znasz jakieś stare kryjówki, coś, jakieś zakamarki, no nie wiem, może to być gdzieś pod workiem nawet coś, no musi być coś na tym basenie przecież, no basen to jest klucz całej tej historii.
Masz rację, ale clue historii...
Uważaj, żeby tutaj nie spaść tu, bo tragedia będzie.
Ale też ciekawe jest to, że widzę kartkę, co jest śmieszne.
Gdzie?
Patrzcie na to.
Ej, bez kitu, kartka, kartka, kartka! Ej, pajęczyna w ogóle jakaś jest, patrz, zobacz to. Pająk, a ja się boję ręki wsadzić. Grzesiu, weź ty, weź ty.
Nie bój się, daj. O Jezus Maria, durniu.
<laughs> Ej, a co?
To jest jakaś...
Czekaj, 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 czekaj.
Ej, stary.
Co to jest? O, kurde, klucz, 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 klucz.
To jest klucz jakiś.
A to co to jest? Co to jest za pomieszczenie?
To jest dupa.
Ty tu mieszkasz, ty wiesz. Co? Nie, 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 ty wiesz, ty dostaniesz tą szczotą.
I tu są...
Nie, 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 skupmy się, nie żartujmy sobie, bo to są już poważne rzeczy.
Stary, to przecież od razu widać, to jest otwarta książka, tu są półki z biblioteki, tu jest kolejna książka, biblioteka. Idziemy do biblioteki.
Macie bibliotekę, dobra, to idziemy do biblioteki w takim układzie. Prowadź, prowadź, Łukasz, idziemy, idziemy.
Dobra, chodźcie szybko, bo było słychać, jak ktoś śpiewa z góry. Więc musimy sprawdzić, co tam jest.
Ej, ale może jak idzie z góry, to właśnie tam nie idźmy, bo on tam jest. Może poczekajmy, aż będzie gdzie indziej, ale może będzie na zewnątrz, rozumiesz to?
No jak, musimy właśnie sprawdzić, stary, musimy...
Tu chodzi o nasze życie, człowieku.
Nie, musimy sprawdzić i uratować nasz dom.
Wiesz, co to jest Skibidi Toilet? Ty w ogóle oglądałeś, to wiesz, o co chodzi?
Wiem.
On jest straszny, on chce przejąć władzę nad światem. Twój mózg to jest pikuś przy nim, rozumiesz to?
Boisz się sracza, kibla?
Stary, to nie jest zwykły kibel.
Dobra.
Rozumiesz to?
Dobra, zgadzam się, zostajmy tutaj i rozpalmy ognisko.
Na górę w tym momencie wszyscy! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa! Dziękuję.
Stary, tu jest biblioteka i tu gdzieś musi być kolejna wskazówka. Tylko nie wiem gdzie.
Wow, ile tu jest książek, w ogóle to jest półek.
No, nigdy tyle nie przeczytałeś, co?
Nie.
No. Szkoda. Ale nadrobisz kiedyś.
Dobra, ale... Dobra, to z tym Skibidi Toiletem, bo Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę, stary, pamiętaj.
No, no tak. Czyli to oznacza, że on nas goni.
Dobra, czekaj, klucz! Mamy klucz. Gdzie tu są drzwi? To są jedyne drzwi?
Na klucz, no. A zobacz, czekaj. Nie mów, że są zamknięte drzwi.
Ej, ale...
Nie!
Stary, nie żartuj sobie.
Zamknięte. To jest klucz do tego.
A ty tu kiedyś byłeś w ogóle w tym pomieszczeniu, czy ono jest zawsze zamknięte?
Nigdy nie byłem, nigdy.
Co ty gadasz? Nigdy nie byłeś?
Zawsze zamknięte. Nie, no ja tu śpię prawie, nie no. Byłem tu już tyle razy, tu już takie rzeczy się odwalały, stary. Mega dużo rzeczy się działo, nie?
Nie wiem, stary, to jest bezpieczne na pewno?
Dobra, sprawdźmy. Nie. No, wchodzisz na własną odpowiedzialność, od razu mówię. A widzowie oglądają na własną odpowiedzialność. To co, wchodzimy czy nie?
No już jak mamy ten klucz, no to już sprawdźmy, no jak mówisz, że jest Skibidi Toilet.
Słyszysz, jak wali? To ja.
Stary, nie żartuj sobie teraz.
To ja walę.
Ale słuchać muzykę w ogóle przed chwilą było, przez chwilę, tak za drzwiami.
Aha, patrz. Ej, uchylę, czekajcie.
Poczekajcie, posłuchajcie, posłuchajcie, posłuchajcie.
Czekaj, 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 czekaj. Ej, bez kitu, bez kitu. Coś tam słychać.
Ej, dobra, wejdź, przyłapiemy go na gorącym uczynku.
A czy teraz będzie głośniej słychać, jak otworzę drzwi?
Ale kto ma wejść? Kto ma?
Albo ucichnie w ogóle. Otwieraj, będzie głośniej. Ej, nie.
Ale creepy.
Ej, czemu taka cisza jest?
Nie, nie, zamknij to, zamknij to!
Co?
Co tam jest?
Stary, nie wiem, ale nie chcę patrzeć.
Czemu?
No nie wiem.
Dobra, dawajcie, wchodzimy, bez jaj.
Nie wiem.
Nie, tu nic nie ma. Chodź, Jack, zobacz.
Dobra, wchodzimy. Ej, co tutaj jest? To jest jakaś piwnica?
To jest to! To jest ten!
Co? Nie.
Ten kibel, tak!
Bo co jest, chłopie?
Jezu, Jezu!
Co ty zrobiłeś?
No drzwi się same zamknęły i to spadło!
Ja nie mogę. Zawał, zawał. Ej, ale to jest zwykła toaleta.
Ja to otwieram.
To jest podłączone?
Tak.
Czy tutaj...
Uwaga, otwieram. I wtedy Skibidi Toilet zje wszystkich.
Nie.
Nie otwieraj tego, poczekaj, musimy pomyśleć, nie!
Poczekaj, poczekaj, stary, nie!
Ej, to się chce otworzyć, stary!
No ale poczekaj, a ta szczotka, do czego ta szczotka, Łukasz?
Przepchaj go do buzi mu wsadź, nie!
Ale co, nie?
Nie! Podnieś się i pokaż kibel!
Co? To jest tak, to... Nie, stary, nie, nie, to trzeba go...
Puszczam!
A! Stary, nie!
Jesteśmy uratowani! Chyba.
Ej, on naprawdę tam był, stary, on naprawdę tam był!
Otwórz kibel!
On tam... Rozumiesz? Stary, on naprawdę tam jest!
Aaaa!
Napisz w komentarzu, czy chcesz więcej takich odcinków, żeby zdobyć 40 zł PSC. Odpiszę na zwycięski komentarz. Zostaw także suba i łapkę w górę.